Dzień dobry, witam Was na naszym kanale w kolejnym dniu z Biblią. Tym razem będzie o chrześcijańskich piosenkach dla dzieci. Czy w ogóle lubicie słuchać, jak dzieci śpiewają? Czy wasze dzieci śpiewają, może grają? Czy lubią śpiewać? Dzisiaj spróbuję odpowiedzieć, dlaczego lubią lub nie lubią, dlaczego nasze dzieci śpiewają lub nie. Zanim jednak y, przypomnijmy sobie kilka takich popularnych dziecięcych zespołów chrześcijańskich. Na przykład znana chyba w całym naszym kraju Arka Noego, albo współczesne, znane wielu małe T G D. Dawniej w kręgach chrześcijaństwa ewangelicznego popularna była grupa Mali o, wielkich, o Wielkim śpiewają. Też y, lubiłem nieraz posłuchać fajne, fajne utwory. Ale w ogóle w codziennym naszym życiu, w kościołach często spotykamy dziecięce chóry, występy naszych dzieci z okazji różnych wydarzeń. I znów wracam do pytania, czy lubimy słuchać, jak dzieci śpiewają? Myślę, że tak. Myślę, że jest w tym coś głębokiego, coś szczególnego, coś, co porusza nasze wnętrze, zastanawia nas, zachwyca i dociera do wielu serc. Ma to ogromny przekaz, mocny i silny, z przesłaniem. Gdzie to się wszystko zaczyna? Czy dzieci same z siebie tak po prostu zaczynają śpiewać? Myślę, że dużo zaczyna się tam, gdzie i jak żyją dorośli. I w tym zakresie my, dorośli, mamy naprawdę przestrzeń, aby sami śpiewać i aby śpiewać razem z dziećmi. Przypomnę, mam takie wspomnienia z najwcześniejszego dzieciństwa, kiedy to mój tato, osoba no niezbyt muzykalna, śpiewał. Śpiewał dla mnie jako synka jakieś piosenki, kołysanki, a potem kojarzę taki epizod, kiedy śpiewał mi chrześcijańskie piosenki i pieśni. I chociaż nie miał talentu, którym mógłby zachwycić estradę, czy nawet jakąkolwiek grupę ludzi, zachwycił tym swoje dziecko. I tak właśnie dzieje się, kiedy my ze swoimi dziećmi komunikujemy się także poprzez śpiew. Przeczytam fragment z Biblii. Na dzisiaj będzie to z listu świętego Pawła do Efezjan pięć, dziewiętnaście. Rozmawiajcie ze sobą przez psalmy, hymny i pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając i grając w sercu swoim Panu.
Nasz duch, nasze wnętrze jest tak skonstruowane, że może tworzyć muzykę, śpiew i grać. Grać przede wszystkim dla Boga, śpiewać dla Boga, ale też rozmawiać w ten sposób ze sobą nawzajem. I oprócz odniesienia tego do bezpośredniej takiej relacji w Kościele, gdzie chrześcijanie tak się komunikują, my możemy tym samym językiem nieść pewną treść dla naszych dzieci. Bo pieśń mówi i pieśń jest przekazem, nośnikiem treści. I dlatego właśnie nie chodzi tu o piosenki, które po prostu są dla zabawy. Piosenki, które są dla rytmu, dla tańca, dla jakiejkolwiek innej rozrywki. Niestety, przepraszam, ale nie mówimy dzisiaj o takim rodzaju muzyce. Natomiast mówimy o muzyce, która, czy pieśniach, które niosą treść. Czy to będzie uwielbienie dla Boga, czy też zapisanie tych pięknych, mądrych, dobrych rzeczy, które chcielibyśmy przekazać. I kiedy podejmujemy się śpiewania takich pieśni, śpiewajmy razem z naszymi dziećmi. Za chwilę zdziwicie się, jak szybko dzieci będą już śpiewać same, będą dalej niosły tę treść, będą ubogacać tę treścią ludzi dookoła siebie, będą ubogacać tym swoje własne wnętrze. I dzięki temu pieśń, chrześcijańska piosenka jest bardzo ważnym składnikiem takiego chrześcijańskiego domu, takiego domu, w którym dzieci dorastają na chrześcijan. Tego wam właśnie życzę, tego życzę także sobie i nie zapomnijcie śpiewać. Śpiewać, bo dzieci słuchają.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.